Cześć, nazywam się Kamil, mam 16 lat i jestem z Warszawy. Powiem krótko, jestem życiowym nieudacznikiem. Każdy może mi dokopać. Nawet moi przyjaciele się ze mnie śmieją i w ogóle im to nie przeszkadza, że mnie to boli. Może powinienem mieć na to wszystko wyjebane, ale co to ma za sens, jak i tak prędzej czy później dalej będę gnojony. Najgorsze jest to, że tak zwani moi prawdziwi przyjaciele też są wobec mnie obojętni. Jedna przyjaciółka odzywa się do mnie tylko wtedy, gdy jej się nudzi. Jak sama czasami podkreśla, pisze do mnie głupoty, bo jej się nudzi. I zwyczajnie chce komuś podokuczać. Jak zwykle pada na mnie. Wszyscy mają mnie za zero. Chociaż tutaj się mogę wygadać.
Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.